Kolej ma tyle cech, wiele cech, które dają jej przewagę nad innymi środkami lokomocji. Pociąg należy do najbardziej ekologicznych środków transportu. Wraz z rozwojem społeczeństw coraz bardziej zajmujemy teren pod budownictwo mieszkaniowe, zakłady pracy, szlaki komunikacyjne. Kolej ma w tym zakresie dużą przewagę nad transportem drogowym. Szlaki kolejowe po prostu mniej terenu zajmują niż szlaki drogowe. Wsiadając do pociągu możemy się czuć bezpiecznie, nadając ładunek do przewozu kolejowego możemy być pewni, że dojedzie o czasie i bezpiecznie do celu. Wejście Polski do Unii Europejskiej spowodowało znaczny wpływ środków finansowych na kolej. Jeśli w roku wejścia do Unii Europejskiej polska kolej wydawała na inwestycje infrastrukturalne niecały miliard złotych, obecnie to jest 16 miliardów złotych. Drugi element to jest jakość wykonywanych inwestycji. Każda inwestycja realizowana z udziałem środków unijnych musi spełniać określone warunki wyznaczone w specyfikacjach technicznych. To wygoda, kultura obsługi jest taka, że dorównujemy przodującym kolejom w Europie. Myślę, że my dziś sobie nie jesteśmy w stanie w pełni uświadomić, czym była kolej dla poszczególnego człowieka, dla społeczeństw, dla gospodarek. No, na pewno nie milowym, a tysiącmilowym krokiem to było uruchomienie linii Stockton-Darlington. Od tego się wszystko zaczęło. Początkowo linie kolejowe były budowane w izolacji od innych. Potrzeby ludzi przemieszczenia się na dalsze odległości wyzwoliły rozpoczęcie budowy linii kontynentalnych i transkontynentalnych. Pierwsza taka linia transkontynentalna powstała w Stanach Zjednoczonych i łączyła wybrzeże wschodnie z Kalifornią. Została ona otwarta w 1869 roku. 5 lat później uruchomiono linię Liverpool-Manchester, po której kursowały już pociągi według rozkładu jazdy. W 1839 roku pociągi ruszyły na trasę Lipsk-Drezno, to już długości ponad 110 km. Na ziemiach polskich pierwszy pociąg przejechał odcinek Wrocław-Oława w 1842 roku. Niepodległa Polska uzyskała w wyniku decyzji Komisji Międzynarodowych Przydział około 4700 parowozów, około 10 tysięcy wagonów pasażerskich i ponad 111 wagonów towarowych. Przy czym odzyskanie tego taboru ciągnęło się latami. Jednocześnie był to tabor po pierwsze uszkodzony, po drugie zużyty i po trzecie różnorodny, jak trudno sobie wyobrazić. Na przykład było 165 serii lokomotyw, 32 serie wagonów pasażerskich, 14 towarowych. Trzeba także powiedzieć, że sieć kolejowa była zróżnicowana, bo w zależności od zaborcy, a także miała różne prześwity toru. Dzięki właściwej polityce państwa i staranności kolejarzy udało się wiele przeszkód pokonać. W pierwszym okresie rząd znalazł pieniądze na zakup prawie 670 parowozów, ponad 15 tysięcy wagonów towarowych i około 240 wagonów pasażerskich. Jednocześnie takie zakłady przemysłowe produkujące tabor z proweniencją XVIII-wieczną rozpoczęły energiczne starania o uruchomienie produkcji na potrzeby kolei polskich. HCP Cegielski. Od niewielkiego zakładu czy warsztatu założonego w 1846 roku przez Hipolita Cegielskiego rozrósł się on do potentata produkującego wagony i silniki okrętowe. W międzywojniu Pafawag produkował głównie wagony na potrzeby kolei. Trzecim takim zakładem, który też w miarę szybko podjął produkcję, to był Konstal. Jego największe osiągnięcie z tamtych to już czasów powojennych, to było wyprodukowanie czteroosiowego wagonu silnikowego zwanego Luxtorpedą. To było wtedy osiągnięcie na skalę światową. Dopuszczalna prędkość z pewnym zapasem to była 115 km na godzinę, a na testach osiągała nawet 130 km na godzinę. W każdej dziedzinie wytwórczości i usług, jeśli wdraża się jakąś innowację, to natychmiast powinno się podjąć pracę nad nową. Nie można żyć przeszłością, choćby nawet najlepszą. Centralna magistrala kolejowa została zaprojektowana w latach 1970-71 i zbudowana w latach 1971-77.
Linia została zaprojektowana do prędkości 200-250 km na godzinę. Pierwsze lata eksploatacji tej linii rzeczywiście służyły do przewozów towarowych, głównie węgla. Pierwsze pociągi pasażerskie ruszyły w 1984 roku w czerwcu. Dwa były to ekspresy, jeden do Krakowa, drugi do Katowic. Pociągi na tej trasie kursowały z prędkością 140 km na godzinę. 4 lata później ta prędkość została podniesiona do 160 km na godzinę. Wprowadzenie ponad prawie 11 lat temu pociągów Pendolino na tory polskie, mimo wtedy wielu głosów pesymistycznych, potwierdziło, że to było strzał w dziesiątkę. Wprowadzenie pociągów Pendolino na naszą sieć zmieniło standardy utrzymania taboru i poziom obsługi pasażerów. Powstanie polskich kolei państwowych było poprzedzone bardzo trudnym okresem dla Polski i dla kolei. W Europie były poglądy, że nie ma prawa istnieć taki twór państwowy jak Polska. Mimo częstych zmian rządu udało się władzy i kolejarzom wówczas pracującym rozwiązać podstawowe problemy. Prezydent Ignacy Mościcki w dniu 24 września 1926 roku podpisał właściwie dwa dokumenty. Pierwszy dekret to rozporządzenie prezydenta RP o powołaniu Ministerstwa Komunikacji i drugi dekret to rozporządzenie prezydenta Rzeczpospolitej o utworzeniu przedsiębiorstwa Polskie Koleje Państwowe. W okresie międzywojennym kolej w zakresie przewozów towarów wykonywała 99% pracy przewozowej. Prezydent Mościcki podpisał dekret o budowie magistrali węglowej łączącej kopalnie śląskie z Gdynią z pominięciem i korytarza kluczborskiego, ale także wolnego miasta Gdańsk. Kolej mimo światowego kryzysu została zbudowana w rekordowym tempie w latach 1926-33. Projektował i nadzorował jej budowę cały czas wielki patriota i znakomity inżynier polski Józef Nowkuński. Po zajęciu przez Niemcy Polski okupant przewartościował rodzaje pracy kolei. Podstawowym zadaniem kolei było przewożenie wojska i uzbrojenia. Największe zniszczenia kolei Miały miejsce pod koniec działań wojennych. Straty kolei w II wojnie światowej oszacowano na 8 miliardów 800 milionów złotych z 1939 roku. Dla porównania budowa magistrali węglowej kosztowała 171 milionów złotych. Jeśli mówimy o kolei w czasie II wojny światowej, nie sposób nie wspomnieć o roli kolejarzy, jaką odegrali w walce z okupantem. Niemcy wyprawili pociąg pancerny z zachodu, którego celem było opanowanie węzła tczewskiego. Pociąg przejeżdżał przez Szymankowo. Mimo różnych maskowań kolejarze w Szymankowie odkryli, że to jest pociąg pancerny. Skierowali go na ślepy tor, co pozwoliło zawiadomić wojska chroniące most na Wiśle i wysadzić go. To opóźniło postępy wojsk niemieckich. W odwecie hitlerowcy zamordowali 40 Polaków, kolejarzy, celników i ich członków ich rodzin. Co roku od wielu lat w Szymankowie odbywają się rocznicowe obchody tego wydarzenia. W bardzo podniosłym tonie, patriotycznym tonie, także w tonie solidarności kolejarzy. Kolej zawsze będzie cudownym wynalazkiem. Moja pierwsza styczność z koleją miała miejsce w lipcu 1945 roku. Mając 9 lat, ciężko zachorowałem. Jedyny sposób dostania się do Warszawy to była jazda pociągiem z Łochowa, znajdującego się na linii białostockiej, do Warszawy. To jest odległość nieco ponad 50 kilometrów. Pociąg 2 godziny jechał. Pociąg złożony wyłącznie z wagonów towarowych, bez ławek, ale zatłoczony. Dostaliśmy się do szpitala kolejowego na Brzeskiej i tam w ostatniej dosłownie chwili odwaga lekarza i intuicja spowodowała, że dokonał operacji, która uratowała mi życie. Już wtedy sobie pomyślałem, według zasady, że życie uratowane należy do zbawcy, że muszę się odwdzięczyć kolei. I w związku z tym moje życie praktycznie w całości jest związane pośrednio lub bezpośrednio z koleją. Jestem praktycznie do dziś w symbiozie z koleją, tak jak rak pustelnik z ukwiałem.